Muzyka spo... Muzyka z pornola.
Boże.
I to by było śmieszne, jakby mu zablokowali, tak przyleciałby przez nich, nie?
Szczęść Boże, drodzy parafianie. Zebraliśmy się tutaj, ponieważ przybyłem wraz z biskupem Joachimem, aby ochrzcić wasz piękny market w mieście Kawala. A teraz
Zostało jeszcze tylko pięć miast.
wszyscy razem rozpoczynamy mszę świętą. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Wszyscy na ziemię! Mam bombę w plecaku! Gleba, wszyscy albo wybuchnę! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Szary Opos i dzisiaj przyszedłem tutaj szerzyć imię... imię... imię Allaha.
Gleba kurwa, gleba wszyscy!
Moimi żądania, moje żądania są następujące. Żądam tempesta pączków. I nie wiem,
Powalić go, powalić go.
Ale plecy masz.
Kto się ruszy, to wybucha.
Nie wstawaj. Ty debilu. Celują do ciebie, nie możesz przecież.
Skudzi wyprowadzić.
Panowie?
Brać ich, łapać ich, łapać ich.
Nie podoba mi się to się
What the fuck?
Wracać na swoje miejsca, wracać na swoje miejsca.
Ja się boję o swoje życie.
Musimy wracać, kontynuujemy mszę.
Co oni odwalają?
Lekka drapeczka.
To było dobre, ale nie wiem dlaczego.
Ale, ale nie, mi chodzi o tych typów, którzy byli z tyłu.
To, to było dobre, dlaczego?
Czy oni byli z nim, czy z kim?
No oni byli z nim, celowali do nas, a ten koleś wstał i go powalił. Bez
Co nie?
Dobra, wracamy do mszy.
Dla... Kurde, to już powinien być jakiś minus.
Akcję R P kurczę zniszczyli.
tego pana. Minus dla tego pana.
W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Ja pierdolę.
Amen.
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 Kurwa, szatan.
Momencik, muszę książeczkę.